Z okazji dzisiejszego święta, święta komunikacji w Gdańsku, ale w ogóle święta wszystkich gdańszczan. Pan prezydent jest w towarzystwie swojej córki, ale też otoczony wianuszkiem innych dzieci. Panie prezydencie, musi pan zdecydować, kto, kto te balony wypuści.
No dalej tam, bo tu ludzie tam idą po
Proszę państwa, już za chwilę, za chwilę balony ulecą w górę. Pan prezydent Adamowicz, jego córka. I proszę państwa, brawa, wielkie brawa. Balony w górę. Jeszcze nie wszystkie. Jeszcze nie wszystkie. Proszę państwa, ja poproszę teraz, panie prezydencie, o zdjęcie, o, o to, aby się ustawić do wspólnego zdjęcia. Do, ustawcie się panowie do wspólnego zdjęcia y, z okazji dzisiejszej uroczystości przed tramwajem Pesa sto dwadzieścia N A G.